Wybieramy zwycięzcę z poprzedniego odcinka, biorę wszystkie komentarze, których mamy w tym momencie 74, za każdy jestem wam ogromnie, ogromnie wdzięczny. Fajnie, że tu jesteście. Ja WP Gałęźnicę z poprzedniego odcinka zgarnia sobie Miko Wold, dziwny nick, ale zgarniasz sobie AWP Gałęźnicę i jeżeli trading w opisie kanału masz, to skinkę już dostałeś, a wy w dzisiejszym odcinku do zgarnięcia macie Uspa Cortexa i jeżeli chcecie go zgarnąć, to łapę w górę pod tym filmem, subskrypcję na moim kanale i komentarz z hasłem podałem podczas filmu. No i oczywiście, jeżeli nie było was wcześniej na stronce, a chcecie coś tam sobie otworzyć, zobaczyć, jak to działa i tak dalej, to możecie kliknąć sobie plusik i w tym właśnie miejscu wpisać sobie kodzik GenetiC. Daję wam on 10% bonus depozytu i 2 zł 10 groszy na start. No i co? No i wydaje mi się, że możemy już przejść do odcinka. Pamiętać, że wpłacać tylko i wyłącznie, jeżeli macie ukończone 18 lat i tylko i wyłącznie z głową. I teraz już na pewno możemy przejść do odcinka. No i w dzisiejszym odcinku, wariaty, sprawdzamy nasze Unbox 2025. Jestem na moim drugim koncie, które, jak widzicie, jest tutaj z CSGO Skinsem swoją drogą od 2020. 180 dni aktywności, 25 koła otworzonych skrzynek, tylko 200 odebranych albo rozdanych skinów. No tutaj ewidentnie coś się nie zgadza i jestem tego na milion procent pewien, ale skoro tak piszą, to ok. Najdłuższa seria codziennej aktywności 26 i mamy tutaj podsumowanie moich otworzonych skrzynek. Najlepszy drop to White Lotus, mocno, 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 a moja ulubiona skrzynka to Fever. No i powiem wam szczerze, że ten Fever wcale zły nie jest, więc odbierzmy sobie wszystkie moje kupony, ale chwila, jeszcze przed tym chcę zobaczyć, jak wygląda moje ratio wygranych i przegranych case battle. Jak widzicie, nie wygląda ono zbyt dobrze, tutaj jeszcze gorzej, 180 trybów shared i tak wygląda mój współczynnik wygranych. No okej, 2 na 2 jeszcze jakkolwiek wygląda, drużyna TT jeszcze jakkolwiek wygląda, ale 1 na 2, 1 na 1, ty, nie no, ej, w sumie nie ma aż tak źle. No na underdogu wygląda to dużo, dużo gorzej, ale tryb standardowy nie wygląda wcale aż tak źle. A moja najdłuższa seria zwycięstw to 10 meczy. Mega, mega mocne. Tutaj codzienna aktywność w miesiącach też, tutaj kwiecień na pełnej był. I mój najlepszy drop to Howl. Ja pierdolę, ej, i Dragon Lora. Co to były za czasy? Co to były za czasy? To jest szok. No ale te czasy już nie wrócą, już takiego budżetu to nie mam na odcinki, ale odbiorę sobie zniżki i z tymi zniżkami coś tam pokombinujemy. 75% na All Star Case na buście, to jest mega dobra zniżka i przejdźmy sobie już do mojego konta i wykorzystajmy właśnie wszystkie z tych zniżek, więc lecimy Fever Case w trybie standardowym za 13,61, a WP Print Stream przelatuje i dostajemy Sure Gripa. No nie jest to najlepszy drop. Nie jest to najlepszy drop, nie oszukujmy się, ale charakter Sticker Craft na Jesterze za 5 zł tutaj ma potencjał.
Leć, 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 leć. Okej. I tak nie ma źle. I tak nie ma źle, ale jakby siadło to oko, to chyba bym się zesrał, szczerze. Mega, mega by było. No ale lecimy na anime case'a na buście. 2 zł 10 groszy. Te zniżki wam dają chyba na podstawie po prostu najczęściej otwieranych skrzynek, więc to ciekawe akurat, że otwierałem najwięcej anime case'a, Colorfula, charakter sticker craftów i All Stara. I lecimy teraz właśnie na Colorfula za złoty 0,5, no i dawaj Salty! Nie no, ej, dlaczego ja się daję na to nabrać w ogóle? Dlaczego ja się daję na to nabrać? Spoko, jest to proficik i tak, ale All Star Case na buście jest rzeczą najważniejszą. Jeden All Star, 21 złotych. To jest jak za darmo, tak szczerze, za All Stara na buście. I zobaczmy, czy coś ciekawego nam tutaj wpadnie. Jedno otwarcie. O kurwa, ty. No jest lipa. Jest ultra, ultra lipa. Ej, ale to naprawdę taka ultra, ultra lipa. No i skoro już wykorzystaliśmy wszystkie skrzynki, to wiecie co? Ja wiem, że ja jeszcze tutaj z wami nie sprawdzałem tych skrzynek świątecznych, ale dobra, wiecie co? W sumie zróbmy sobie jednego case battle'a na skrzynki świąteczne, bo czemu nie? Zróbmy coś takiego, coś takiego, po jednej z każdej. Taką, na rozgrzeweczkę i później postaramy się walnąć jakiś jackpocik. No i co? Zróbmy sobie 2 na 2, prawa strona, 5 skrzynek Holiday Supply, Iced Out, Blizzard, Candy Strike i Gifts Plan od najdroższej do najtańszej. Bierzemy sobie wszystkie boty, no i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Pierwsze otwarcie, najdroższa skrzynka i najgorsze dropy, ale to naprawdę tragiczne. Ej, tylko ten Shapewood w Factory New. A nie, Iced Out jest najdroższy, no i kurwa kosa dla nich. Nie wierzę. No to to jest nie do nadrobienia, to jest kompletnie nie do nadrobienia. Jeszcze Ice Cold, no nie, nie, tutaj by musiała jakaś kosa dla nas wpaść teraz. A żadnej kosy nie ma. No i Gifts Plan, ostatnia szansa. Jakikolwiek item za 700, a tutaj nic 700 nie kosztuje. No nie jest najlepiej, no nie jest najlepiej, nie oszukujmy się. No i teraz przejdziemy już sobie normalnie do skrzynek, które najczęściej otwierałem w tym właśnie roku. Zróbmy sobie 5 Colorfulli, 5 anime case'ów, do tego dołóżmy sobie jeszcze, co tam było? Okej, charakter sticker crafty pamiętam. To dołóżmy sobie 5 sztuk. I jeszcze 5 feverów. Nie wiem, czy robić je na Jokerze, no. No z jednej strony by się chciało, ale z drugiej strony budżet by nie chciał. No nawet mnie na to nie stać. Dobra, zrobimy sobie jednego, dwa na Jokerze. I w zależności od tego, czy tego case battle'a wygramy, czy tego case battle'a przegramy, zrobimy sobie później All Stary. Tylko chuj wie, czy na booście, czy na trybie standardowym, to się okaże. Lecimy z tym.
5 Colorfully, 5 anime, 5 charakter sticker craftów i na samym końcu jako podsumowanie tego roku na CSGO Skinsie zrobimy sobie po prostu 5 feverów. I proszę o coś ciekawego. Póki co Broken Fang nie jest to brzydka naklejka, Foul Play to też nie jest brzydka naklejka, ale nie ma tutaj żadnych takich mega mocnych rzeczy. Buka WP to jest mega ładna naklejka przede wszystkim. Nie wiem, czy na niej w ogóle nie ma Prince'a. No, tak trochę wygląda jak Prince, trochę jak Vanilla. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale spoko, i tak ładna naklejeczka i lecimy z tym dalej. Anime Case'ik, Twin Koi. No i już wychodzą na prowadzenie z tej podrużynie terrorystów, Cyberromanów jeszcze dla nich i Twin Koi kolejny. No i dwa ostatnie otwarcia Anime Case'a. Z pierwszego nic, no i drugi Anime Case'ik. No kurwa, znowu Cyberromanów i Watergun. No mocno dropią, mocno, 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 ale to jest tak naprawdę nic, bo teraz przychodzą najważniejsze skrzynki, najważniejsze naklejki. Więc zobaczmy, charakter sticker crafty, pierwsza skrzynka oko dla nich, druga Say Cheese dla nich, czyli też niedobrze dla nas. No i jeszcze Taste Buddy. Tego Taste Buddy mam z 5 sztuk jeszcze w ekwipunku, to jest fajna naklejeczka i myślę, że ona jeszcze pójdzie do góry w najbliższym czasie, ale zobaczymy. No i przejdźmy do najważniejszego, czyli dwóch feverów w trybie Joker. Pierwsze otwarcie, no i chuj. No i chuj, straszny chuj. Dobra, ostatnie. Potrzebujemy kosy. Nie ma kosy. GG. GG. Ja pierdolę, ej, to było tragiczne. To było totalnie, totalnie tragiczne. Wymieńmy sobie nasze punkty. 45 koła w pierwszy rzut, cyk, ok, Shape Wood. I w drugi rzut zrobimy sobie po prostu resztę, czyli 5, 2, 6, 8, 3. No i za to wlatujemy po prostu na All-Stara. All-Star. No, mój wróg, mój wróg. W ostatnim czasie mogę powiedzieć otwarcie, że mój wróg. 4 boosty, 1 tryb standard, lewa strona. No i lecimy z tym. All Star, All Star, All Star. Pierwsze 4 na booście. Daj coś ciekawego. Hasłem w dzisiejszym odcinku niech będzie też na przykład, kurwa, jakie wy mieliście zniżki w waszym unbox na CSGO Skinsie? A tutaj jeszcze Astralis dla nich. No i póki co jest blisko, jest naprawdę zaogniona tutaj sytuacja, ale te Navi kurwa wszystko niszczy. Przedostatnie otwarcie, okej, NIP, ale niewystarczająco i ostatnie otwarcie potrzebuje ratunku. No i ten ratunek nie nadchodzi. Ja pierdolę, no nie poszło dzisiaj ani trochę po mojej myśli, ale nie mam na to wpływu i w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, widzimy się jutro. Elo.